Witam was, Repus. Mam nadzieję, że pamiętacie taką serię, która była kiedyś na moim kanale, jest drugim najpopularniejszym filmem na, na moim kanale, a dokładnie Europa Universalis cztery, tam El Dorado i tak dalej, ta nasza Polska, tamtedy to się nazywało Pilska Mafia, teraz postanowiłem trochę zmienić, kuźwa, czemu mi lampka nie działa, chuj. Mam ją tu, okej. Bo gówno widzę za monitorem, a jak się gówno widzi za monitorem, to wtedy oczy się psują i ja chcę żyć jak najdłużej jednak. Tak? Działasz teraz? Działa lampka, zajebiście. E, mam nadzieję, że pamiętacie tą e, serię i postanowiłem ją zrobić od nowa. Teraz nazwałem to Senior District, czyli że e, dzielnica se senior, seniorska, czegoś tak, senioralna. I postanowiłem trochę zaszaleć, jako że to jest seria jeszcze przed D L C-kiem, do D L C-ka jest jakieś tydzień? A, tydzień do D L C-ka, więc i tak ta seria długo nie potrwa. Więc postanowiłem zaszaleć sobie tutaj z ideami i tak dalej. Ach, tu szalony. Imperator Repus Piast. Oczywiście musi być ta sama dynastia co e, tutejsze te pań-, państwa. Nie, jako że chcę Polskę odbudować, to dzielnica senioralna. Ktoś nie zna historii, to teraz wytłumaczę. E, i dziedzic Gancu Piast. Czemu Gancu? No tak trochę za podziękowanie za to, że użytkownikowi temu, że się udzielał e, często pod Hausem Repusem. Tam w sumie zawsze chyba. E, więc tak, już przedstawiam wam ideę. E, jak mówiłem, zaszalałem, nie będę ukrywał, i tak większości tych idei nie wykorzystam. E, większość to było zrobienie na very, czyli zrobiłem to na very easy. I tak proponujcie mi od razu jakieś tam serie na Extended Timeline, bo jak to widzicie jest Extended Timeline, e, rok tysiąc sto siedemdziesiąty siódmy. E, jakieś dobre państwa, jakieś dobre okresy na tym Extended Timeline, bo ja myślałem nad takim, e, taką serią z, e, z, z, z e, jak Rzym upadał, to stworzyć jakieś barbarzyńskie państwo i po prostu niszczyć ten Rzym jak popadnie. Ja jeżeli wam się podoba ten pomysł, no to napiszcie, że wam się podoba, pamiętajcie o lajkach, jak wam się wam spodoba seria i tak dalej. To już wam przedstawiam tutaj ideę piękne. Może trochę głośniej muzykę zrobię. Jest chuj cicho, szczególnie to. Music volume, apply. A kurde, bym tak chętnie Sabatonu posłuchał, ale nie mogę. Chcę, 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 że moje filmy nie, nie znikały z YouTube'ów i nie dostawały pozwów. Okej, więc pokazuję. National Tax Modifier plus dwadzieścia procent, dyscyplina dziesięć procent i jak skończymy wszystko, Siege Ability plus dwadzieścia procent, lecz to jest tak zrobione w Extended Timeline, że tu nie ma, że skończycie trzecią ideę i już macie wszystkie idee porobione, tylko że um, tylko w pizdu musicie tych idei zrobić akurat.
Co oznacza, że gra będzie długo trwała i ja niestety nawet nie zdążę tyle dograć, dlatego postanowiłem zaszaleć na początku z militarnymi, żeby po prostu nie oszczędzać tutaj innych państw. Więc tak, Morale Army dwadzieścia procent. Cavalry Combat Ability dwadzieścia procent. Accepted Culture Threshold dwadzie-, minus dwadzieścia procent. Culture, Culture Conversion Cost minus dwadzieścia procent. Core Creation Cost minus dwadzieścia procent. Global Trade Power plus dwadzieścia procent i Missionary Strength plus dwa procent. Moim celem jest do końca tej serii stworzyć Polskę, a żeby stworzyć Polskę, po-, nie może istnieć żadna Polska, czyli Polacy nie mogą istnieć. Oraz, e, muszę posiadać no, jeszcze cztery prowincje wymagane do tego. Jako że pamiętam, tamta seria polegała na tym, że królowie ci często tutaj umierali. I jak umierali, mm, to wchodziłem z nimi w unię personalną. I często Węgry się dołączały przeciwko Unii Personalnej. Co mam nadzieję, że teraz Jan Orban, czyli jak on mam tam na imię Orban ogólnie, się będzie szczęśliwy i zgodzi się z nami na sojusz. Galicja i Wołynia. To też dobre, ponieważ to oznacza, pewnie to jest rywal rywala, nie, nie jest rywal rywala, ry, rywal rywala. E, więc mamy dwa, dwóch dobrych sojuszników, ościennych Polski, dzięki którym mogę zjednoczyć te królestwa. Nie wiem, czy robić to jeszcze militarnie, czy robić to pokojowo. A, jak coś, a propos aktywności pod serią, tam, e, reagowaniem na komentarze, też będę z małym tam opóźnieniem to robić, chociaż mam nadzieję, że nie aż takim dużym, gdyż chcę po prostu nagrać jakieś dziesięć piętnaście odcinków aż do wyjścia D L C K. W sumie po części mi się trochę nudzi, ale zgaduję, że pewnie teraz jak jest poniedziałek, jutro wtorek, czyli jeszcze wolne, to nagram trochę więcej, a później jak już przestanie być wolne, to czyli będzie szkoła i tak dalej, to będę nagrywać mniej, plus siłownia i tak dalej. Dzisiaj na przykład siłownia zamknięta, z tym mnie tak brzuch boli od brzuszków w pizdu, jak się narobiłem. Okej, zacznę, co tutaj mamy. To oczywiście, to oczywiście, czemu nie. Papaj zawsze mile widziany. Polisy mamy już jakieś, no nawet jakieś ciekawe, morale armii dziesięć procent, pięć procent dyscypliny. To mi się podoba i od razu wezmę, gdyż będę rzeźnić. Trade power aż takie ważne nie są, gdyż to są tylko dziesiątki dukatów. Tego na razie też nie potrzebujemy. A natomiast nasze morale, które już wynoszą dwa jeden, a normalnie wynoszą około właśnie jeden sześć, tak jeden siedem może u niektórych państw. Oraz dyscyplina, która wynosi sto dwanaście i pół, gdy z reguły wynosi około tam właśnie dziewięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt siedem i pół. Więc pierwsze co zrobię, sobie tak nadam rywali. Polska ma mnie na rywalu. To będzie chyba mój pierwszy cel właśnie tak z ataku. Och, Polaczki, Polaczki.
E, Szwedzi. Sandomierz no Navy, ale Sandomierz mnie lubi. Old Prussia na stówę. Dania, Dania, mam cię w dupie, Dania. Ja nie chcę nawet twojej Gotlandii, oni, ja o nich nawet nie myślę. Bokimia. Z Bokimią, a z Bokimią rywal Bokimia. Okej. Repus, jaki generał. O, ładne oblężenie, aż cię wezmę. Chociaż ryzyku... Zbytnio bym według mnie ryzykował. Wolę najpierw dobitki, a nie coś do oblegania. To dopiero wtedy zobaczymy. Conquer Lubusz. Solidify our papal relations. Chyba od razu e, Conquer Lubusz by się przydał. Leży móc zrobić skuteczne Conquer Lubusz. Ja nie, nie mam niestety koleś od dyscypliny, ale koleś od morali jest, ale on jest drogi. Jest tu napisane, dlaczego jesteś taki drogi, ziomuś? Może nie tu, w modifierach. Advisor, advisor szukam. Tutaj w tych modifierach nie ma, ale może będzie tutaj modify Medieval Era. No nie ma, to mi nie zwiększa kosztów advisorów. Może po prostu według tego czas już trochę minął, a i powinni być drożsi. Ja się to o Kraków zajmę, ty się nie martw, na ciebie claima zrobię. Czemu Krakowem mówię, że się zajmę? Muszę się nim zająć przed Galicją i Wołynią, gdyż ona niedługo może zaatakować ten em, ten Kraków, co nie jest mi tutaj na ręce. Zajmę sobie już Sandomierzem jako jedyne państwo polskie, które będzie mi pomagać. I mam nadzieję, że to właśnie będzie dobry sojusz. Zapomniałem porobić sobie tutaj dodatkowych wojsk. Nie zostałeś zinfiltrowany? Nie, okej. Jeszcze nie, więc dobrze, jest jakiś, jest jakaś nadzieja. Tak, tak, no i tak, niech będzie. Oj, na które by przydałoby się ściszyć tą muzykę, audio. Muzyka z Metina się odpaliła, to jest trochę głośniej. Okej, lecimy. dwudziesty czwarty jestem, jeżeli chodzi o skora. No właśnie, mam trzech woln-, dwóch wolnych tych e, merchantów. To by się ich gdzieś wysłać, żeby w ogóle nawet pomagali. Zbieram Baltic Sea. Zbieram District siedem procent. To Nowogroda jest... Nowogrodu, Nowogroda, Nowogrodu jest za daleko.
Do Kijewa też jest za daleko. To może podeślę, by zbierał, to mu zwiększy prawdopodobnie siłę. A tu też zrobię, żebyś zbierał. Jest zawsze szansa, że trochę pozbiera. Baltic Sea, Kraków. Z Wiednia to chujowo zbierasz, szczerze mówiąc. Że z Saksonii będziesz lepiej zbierać. Dobra, wracaj do Wiednia. Z Wiednia zbierałeś dwa razy więcej. <laughs> Collect. Okej, jak wygląda nasze utrzymanie wojska? Jeszcze jedna konnica się pojawi. Na limit to jeszcze się w limicie zmieści. Fabrykuję claima w Gdańsku, o mój Boże. W ogóle autonomia w niektórych prowincjach od razu jest. A, bo... Bo te, bo estate'y się pojawiają, czyli tutaj szlachta. piętnaście loyalty, to znaczy Land Maintenance Modifier. I jednocześnie influence by to zwiększył, ale to nie zwiększa mi żadnej bitki. N P R też mi na razie niepotrzebny. Natomiast tu by się przydało influence'a mi zwiększyć i wziąć na przykład to, te punkty, bo się przydadzą, zawsze one się przydają. Albo wziąć od razu pieniążki od e, burgersów. Macie sojusz z Bokimią, czyli jak Węgry się dołączą, ale Węgry się nie dołączą, gdyż nie mamy wystarczająco dużo punktów. To Frankonia niestety się dołączy, więc tak sądzę, że byłoby niegłupim pomysłem zająć się albo od razu um, Old Prussią, albo e, Krakowem na dzień dobry. Potrzebuję do tego czasu, by oklejmowali ładnie, więc spuszczę na piątkę. Jak chodzi o idee, które już posiadam, mam Early Offensive Ideas i Early Trade e, Ideas, no i będzie robione Early Religious Ideas. Francja Hetenów, misjonarze i tak dalej, i tak dalej. No ale jak tak spojrzałem ostatnio, ponieważ pewnie widzieliście już odcinek spisu, to e, tak mnie, nie wiem, wzięło, nie wzięło. Bo wzięło to bardziej w takim sensie, że się popłakałem w sumie można powiedzieć. Ja się nie popłakałem, po prostu uświadomiłem sobie, że jest tyle możliwości zrobienia serii z tego Extended Timeline. Jest tyle możliwych okresów, okej, wy jesteście tutaj, <laughs> okresów. <laughs> Eh, nieśmieszne. Okej. My ich lubimy, ale oni nas niezbytnio, niezbyt. Ale się nimi zajmiemy sami.
Okej, podejdziesz tutaj. Kraków już jest nasz. Niestety do my mamy Kraków jako, e, pa-, jako prowincję, więc my mamy maczety, nie mieli najmniejszych szans. Takie życie. O, to ja dam Repus, będziesz, pomożesz w obleganiu, siedem procent już. No, więcej niż Korwin. Przemyśl zdobyty. Ja tak myślę tak, że ci nie zrobić jakiegoś dobrego takiego Senior District, znaczy nie Senior District, raczej ogólnie państwa Custom Nation na very easy. Po prostu zaszaleć do tych osiemset punktów. A na początku gry. To było kurwa O P. Kraków, to ja decyduję, które maczety trafiają do kogo. A wszystkie idą do mnie. Sorry, takie życie. Jakie życie, taki schab. Od razu, żeby się sfokusować na punktach administracyjnych. Bo Kimia wzięła mnie nowego rywala. <gasps> Oni. A Polska wchłonęła Selizie. To ciekawie. Pasuje całkiem nieźle, gdyż e, państwo oraz wasal mogą utrzymać więcej wojska niż jakby państwo wchłonęło wasala, szczególnie na początkowych etapach gry. E, oni powinni mieć milionową autonomię, chyba że z eventu to wzięli. Biorę sobie, będę się pieprzyć. A tak poza tym, co ja wam chciałem powiedzieć, musiałem wchłonąć... E, gdyż Senior District wyglądał, a miałem wam o tej historii trochę powiedzieć. E, Senior District, czyli że dzielnica senioralna, to po rozpadzie na, e, na znaczy nie po rozpadzie, po podzieleniu Polski na dzielnicy przez Kazimierza Krzywoustego e, została wydzielona dzielnica senioralna, e, która miała przynależeć do najstarszego Piasta, który miał żyjącego Piasta w ogóle. Więc e, tam były później problemy, że nie chcieli oddać i tak dalej, i tak dalej, wojny były między nimi, komuś nie chciało się czekać, tam za uzurpatora ktoś chciał zwiększyć swoją władzę królewską i nie chcieli oddać swojej, swoich przywilejów, były problemy później przez to. No i... E, no i, no i, no i... E, dzielnica senioralna to był właśnie taki mniej więcej pasek od Pomorza do e, Krakowa, czy tam w okolic Krakowa, e, który na przykład jakby tutaj książę, nie wiem, krakowski właśnie tutaj e, posiadał, e, był najstarszy, to posiadał właśnie taki pasek tutaj i on miał sprawować władzę dyplomatyczną nad innymi państwami. Niestety, e, raczej niestety, wziąłem po prostu inne prowincje, które nie należą do tego dzielnicy senioralnej, jak na przykład Racibórz, z tego względu, że chyba, z tego co pamiętam oczywiście, e, tu on należał, należał, był państwem e, do, należącym do H R E. A i dlatego, że należał do H R E, ja bym go nigdy nie zaatakował, gdyż teraz cesarzem. Cesarzem jest Frankonia.
Frankonia ma sojusz z Brandenburgią i Szwabią. I wezwałby Brandenburgię i Szwabię, czyli że na takie jedno prowincjowe państewko by się zebrał cesarz, który ma pewnie możliwe, możliwą ilość wojska, parę dziesiąt tysięcy, zgadując, bo jest pieprzonym cesarzem. Tak, trzydzieści pięć tysięcy możliwego wojska i wpisu manpowera. W ogóle Bizancjum jest teraz duże. Reszta Kumansami może się pomęczyć. No i jakby ktoś powiedział, czemu ten Bolesław Krzywousty dzielił Polskę na dzielnice? Przecież mógł ją zostawić, mógł niczego nie zmieniać, było dobrze. O, Mińsk powstał, to ciekawe. Eee, powiem wam tyle, że on nie miał zbytnio dużego wyboru. On miał tyle synów, raczej można powiedzieć, nie pójść tyle synów, no ale wcześniej nie było prezerwatyw, a raczej nie wycinali ko kozom jelita, żeby zrobić sobie z niego prezerwatywę. Eee, miał chyba tam pięciu, sześciu synów, gdzieś około tego. I synowie z reguły mieli tak, że walczyli o tron. Nawet jak było dwóch synów, jak był Bolesław Śmiały chyba i Zbigniew do tego. To oni walczyli o tron między sobą, podzielili państwo. Bolesław Śmiały miał e, taką południową część, a Zbigniew miał tutaj północną część. No i e, między innymi na przykład ten Bolesław tak zaostrzał e, konflikt, że Pomorze jeszcze tutaj było barbarzyńskie i tak dalej. E, ci Slawicy, czyli że Mm, czy, czyli że Slawicy, no Słowianie jako religia, e, to on zaatakował, znaczy to nie byli Słowianie, chodziło o barbarzyńców, nie chrześcijan, no tak. E, zaatakował między innymi tutaj z okolic Lubusza i zaczął łupić te tereny, później się wycofał, no i oni w odwecie zaatakowali Polskę, tylko że oni tam, no mało kto się interesował w sumie, że Polska jest podzielona na pół i, e, i, i E, oni zaatakował ich ktoś inny, po prostu najechali na Polskę, a większość terenów właśnie takich przygranicznych należała do Zbigniewa, no i oni najeżdżali Zbigniewa, e, a natomiast Bolesław najeżdżał ich. No i tak się konflikt między innymi zaostrzał. Jak ktoś chce tam dokładniej wiedzieć, to niech obejrzy Thrashing Mada. Wolę stosunki z każdym na lewo i prawo, to jest akurat dobre. A nie chcecie przypadkiem Support Independence? Nie, jesteście lojalni. Ile macie loyal? Tylko dwa procent, u. Miernie. Bohemia, jak nam szybko rosną faworki? Co dwa lata, to znaczy za dwadzieścia lat bym dopiero zaatakował Polaczków. Wy potrzebujecie piętnaście procent kontrolowanych terenów. To chętnie bym oddał na przykład właśnie te tereny podbite, poza tym chyba. O dobra, wszystkie podbite byście mi się nie buntowali.
Local Tax Modifier to też zwiększa, ciekawe. To się chyba nie zwiększało. O dwadzieścia procent, szlachta ma dwanaście procent. A nikt się nie obraża z tego powodu. Mógłbym jeszcze tutaj ich dobustować. To nie byłoby głupim pomysłem, to mi zwiększa taksy i tak dalej. Jednocześnie mógłbym dzięki temu wziąć więcej punktów administracyjnych, czy ich wykorzystać na, na swój interes i mieć teraz bliżej technologię, wrócić tak do jakby powiedzieć tego, tej granicy zdobycia technologii, albo zaraz kolejnej idei. Technologia to jest production efficiency, no i nie wierzę, żeby coś się zmieniło w najbliższym czasie, dopiero na czterdziestym trzecim, a no w sumie to już nawet niezbyt długo, jednak pewnie sądzę, że będzie dosyć długo, gdyż takie bardziej dynamiczna gra się zaczyna dopiero w okresie normalnej gry Europa Universalis cztery, czyli że tam roku tysiąc czterysta czterdziestego czwartego. No więc, a do tego mamy paręset lat jeszcze. Kurde, chyba tak zaatakuję zaraz Old Prussia. Old Prussia ma pewnie mniej wojska, no i ma na nich claima. Jednak nie chcę tutaj zwiększać i autonomii, więc podeślę wszystkich do Krakowa. Bunt pójdzie, to ja bunt stławię. Nie, wolę Ludwika Opalińskiego, żeby tutaj dowodził w bitwach. Rośnijcie, krakowiaczki. Wasze maczety są niczym w porównaniu do naszych laczków i wąsów i skarpet. Baltic Sea, Kraków. Pomeranie też by się przydało. Is a vassal of Sax... Czemu jesteście wasalami w Saksonii? Ktoś wam pozwoli być wasalami Saksonii? I to oznacza atak na Saksonię, a atak na Saksonię oznacza atak na... Ja pierdolę. A to będzie trudno teraz. Pomorze przynajmniej odzyskać. Polskę nie będzie zbyt trudno, potrzebuję po prostu trochę faworków z Bohemią, albo żeby zaatakowali osobno tutaj Bohemię. Z kim oni walczą? Z Bambergiem. Moldawian Separatist, dwadzieścia trzy tysiące, no to nieźle. Wiecie co, idę tutaj na nich. Idę pieprzyć, oni tam zaraz się uspokoją pewnie. Kraków będzie wolnym państwem. Raczej was nie potrzebuję, prawda? Nie Galicja i Wołynia, chodzi mi o... Jak ty Prasia się nazywałaś? Old Prussia. osiem tysięcy, moje czternaście. Oni wy fortów nie macie wybudowanych. I że mogę wam od razu pójść i wpierdolić. Jesteście tutaj chyba, tak?
Tak, tak, tak. Splendid. Coś tam na Morawia, claim na Morawię. Dobra, technologia militarna jest tańsza, więc mogę wziąć, pytałem, będzie tańsza. No i mamy czternaście lat do przodu, więc w sumie dobrze, żebym brał ideę zamiast tych, e, zamiast technologii. To w sumie prawie nic ciekawego nie daje, jakieś tutaj boosty do produkcji minimalne. To nie daje, tego nie daje, tu na sześćdziesiątym dopiero, czterdziesty piąty constable. Stop them. Ładne dochody, Spoils of Wary, ponad dwa. Pamiętam, że na Art of Warze zaraz to było doskonałe łupienie e, prowincji, gdyż wtedy e, czas, w którym prowincja wracała, bo, wracało bogactwo, bogactwo w prowincji, to było pół roku, teraz są chyba dwa lata. To ma swoje plusy i minusy, gdyż plusy to jest to, że, e, boga-, że państwo, które zostanie złupione całkowicie, dłużej się odnawia, natomiast równocześnie prowincje, które zostały złupione, dłużej się odnawiają, przez to są gorsze. Ale dobrze było to na przykład, em, dobre było to, że mogłeś pójść, złupić jedną prowincję kompletnie i zaraz wrócić do niej, ponieważ zaczęła się znowu odnawiać. Dobra, jeszcze miesiąc. Anektujemy ich. Dużo punktów na, nas będzie kosztować właśnie, to jest problem. Nawet jak kurwa koalicja wybuchną, to ja się nie boję. To w sumie może tak tylko trochę. Dania, Saksonia. Chyba Saksonia będzie moim rywalem najbliższym. Ze względu właśnie na wasalizację Pomorza. Tak to sądzę, że jednak byłoby dobrze autonomię tutaj podnieść, gdyż starają się właśnie z Old Prusakami bić. Gdyż oni jednak nie są tutaj chrześcijańscy, są Romuwa. To będzie problem. Misjonarz by się bardzo przydał, bo będę w ogóle coś nawracać w takim razie, będę w stanie. Szlachta chce prowincję, to szlachta dostanie i dostanie również clergy. Już szczęśliwi jesteście? Tak, dostaliście po prowincji, jesteście very much glad happy. Krakowscy opadają, natomiast rosną Old Prussia. A ja chyba hmm, przywitam was, znaczy do zobaczenia w kolejnej se-, kolejnym odcinku z tej serii, e, z naszego Senior District, którym będzie zjednoczenie Polski, e, czyli że jeszcze wchłonięcia Sandomierza, którego wchłonę chyba pokojowo.
Też nie wiem, czy wasalizacyjnie, czy muszę czekać, aż umrze mógł władca, który swoją drogą jest dosyć e, stary, no i powinien niedługo umrzeć. Mam nadzieję, że również tym, że umrze, e, to będzie, że ja będę przewodniczący, znaczy jak to powiedzieć, to sobie sprawdzę, czy można przeczytać. Tak, będzie wojna sukcesyjna pomiędzy mną a Polską i mam nadzieję, e, mam nadzieję, że jak on umrze, to ja będę stroną broniącą się, bo to oznacza nie dość, że Węgry, Galicja, no i Sandomierz, to czyli Sandomierz też będzie moim tam Unii Personalnej, dołączył do wojny po mojej stronie, to jeszcze to jeszcze Pols- to Polska nie weźmie Czechów. Dobra, więc w sumie do zobaczenia w kolejnym odcinku z Polski. Ja trochę tutaj przewinę czasu, żeby tutaj się okorowało, może powalczę z buntownikami, albo buntownicy zaatakują, to wtedy się z wami przywitam ponownie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku z Polaków. Może jednocześnie, jakby ktoś nie pamiętał, to chcę przypomnieć, że komentarze, które e, napiszecie teraz, to za parę odcinków dopiero zobaczę. Nie, mów, nie mówię dokładnie za ile, bo nie wiem ile nagram dzisiaj, ale do zobaczenia, pa.